Dobra, załadowałem się. Widzę swoją postać.
I możesz się ruszać, jej!
Mogę się ruszać. Urna.
No,
Zajęło to jedynie 2 godziny.
nie, nie, nie. 2 godziny zajęły rozmaite inne rzeczy. Co ty masz za spodnie na dupie? Co za gacie? Ty masz całą tą szatę tego poza górą i poza karwaszami?
Tak. Mhm.
Czy masz dół i sandały i ten kaptur?
Chyba.
Nie wiem, co prawda, co to możesz sprawdzić.
I zielony, zielony jest cały.
<laughs>
<laughs>
O bogowie.
Tak, mam sandały, kieckę i ten. I kapturek.
Jak nosisz czarną kieckę, to mam... Jestem podejrzliwa.
Why?
Nie ufam facetom w czarnych kieckach.
Oj, przestań. Spójrz na mnie.
No, zaraz na ciebie
Teraz ja jestem
Gdzie ty jesteś?
popatrzę.
kapitanem.
Już, już. No, patrzę na ciebie. No, nie wyglądasz jak przeciętny facet w czarnej kiecce, to prawda.
Czekaj, czekaj. Mówisz, że na mnie patrzysz.
No mówię na ciebie, patrzę na ciebie.
<laughs> To fajnie, bo cię nie widzę.
Coś jest nie tak jak... <laughs> Jak to? Tu jestem, tu, przed tobą jestem.
Tak.
Z pochodnią.
Nope. <laughs> Nope.
A wcześniej mnie widziałeś?
<laughs> Owszem. Wcześniej cię widziałem.
No więc mamy dzisiaj cały dzień problemy.
Nie wiem, Faza, czy ty dostałeś coś w ogóle, czy nie?
To znaczy? Znaczy, uderzyłeś mnie teraz, tak.
A, no okej, czyli nie. Ale właściwie to ze 4 razy.
Dobra, przywal mi jeszcze raz.
Ta, on cię bije, on cię bije i ja to widzę, ale on stał patrząc się, dla mnie, stał patrząc się na suszarkę.
Boże, doleciało.
Dostałeś?
O, doleciało! O, to chyba Nina.
Tak.
<laughs> Nie.
Ale przynajmniej działa PvP. To wiemy.
Znaczy, ja nie dostałem żadnego damage'a, jeżeli o to pytasz.
Znaczy ja widziałem u ciebie, że dostałeś, znaczy w sensie ten, widzę, że ci zeszło ze zdrowia.
Ale już się leczy.
A u mnie nie zeszło.
A, no tak, no to masz jakiś problem. Nie jestem przekonana co do tej lekkiej zbroi.
No bo nie jest dobra. Jakbyś sobie katanę zrobiła jakąś lepszą zbroję, to ten.
Widzę, że walczysz ciężką bronią, ale nie widziałam tej broni, Marecki.
No.
Ech, no to chyba ewidentnie jest jakiś kurwa problem.
No, tak, to widzimy.
O, katana się zrobiła, cudownie.
To możesz wyjść z kataną i zobaczyć, jak będziesz wyglądała z kataną.
Jak... O, <laughs> jestem przeciążona. Ta katana jest za ciężka. Przepraszam, podejdę sobie trochę szybciej do skrzyneczki i zostawię tam, nie wiem co, kitajskie podwójne dao, na co ja przeczytałam jako kitajskie podwójne dildo.
Tak.
Opaska.
No Maro, muszę powiedzieć, że jesteś wyjątkowo nieskuteczny dzisiaj.
<laughs>
Jak rozumiem, próbowałeś kopać ten kamień.
Ja cały czas próbuję go kopać. <laughs>
No to wiesz, jak to u mnie wygląda?
To jestem bardzo ciekaw.
Że chodzisz i machasz łapką.
<laughs> Ty, zrób tak jeszcze raz, zrób tak jeszcze raz.
Bez kilofa, żeby nie było.
Oh yes. Zdecydowanie, machasz łapką.
Oh my god.
A ja mam katanę. Oczywiście mnie pewnie tutaj nie widzisz koło siebie.
Oczywiście, że nie. No.
Ale ja cię widzę.
Gdzie ten kamień, kurwa? O, trafiłem. Raz. Gdzieś, coś kiedyś. Chyba. Nie no, wchodzę w kamień, wszystko fajnie. Ech.
Niestety katana jest za wolna.
Ale zadaję te. Au.
No dobra, możesz mi oddać. Chociaż już mi... Au, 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 au. Czemu ja jestem taka pobita, by the way?
Nie mam pojęcia. Ty wiesz, że zadajesz tą kataną krwawienie?
Lewym, znaczy prawym klawiszem zapewne tak.
No
Potrzebuję koniecznie stół do farbowania, bo nie mogę chodzić w tych kurde niebieskich ciuchach, niebiesko-szarych, szaro-białych ciuchach, w których wyglądam, jakbym wyszła ze szpitala właśnie.
to <clears throat> pracuję nad tym.
Pojawił mi się Compatibility Assistant z zapytaniem, czy przez przypadek Conan działa poprawnie.
Nie.
Nie, nie działa.
<laughs> Nie.
O wow, ja zadaję tym sporo obrażeń, tym bydlakiem.
Tak.
Cholera.
To nie jest szybka broń, ale ona, szczerze powiedziawszy, to tak wali całkiem konkretnie. I zadaje krwawienie.
Jestem przeciążona, bo zabiłam gazelę. Chodźcie tu, który, znaczy faza, chodź tutaj i zabierz gazelę ode mnie.
No bo jak Maro przyjdzie, to...
Gdzie ty jesteś?
Przed tobą.
Ja?
A, tutaj.
A.
Niosę ci gazelę, na wszelki wypadek się bronię.
Dobra, to rzuć.
I
Rzuć tę gazelę.
mięsko i... Tego nie musisz podnosić, ale możesz. O, gadzią skórę weź ode mnie. O, ja mam przy sobie 1000 drewna.
A, i teraz zastanawiamy się, dlaczego jesteś przeciążona. Przeciążona to jesteś na umyśle.
To swoją drogą.
No.
Wiemy o tym wszyscy. Możesz mi tego nie wypominać. A teraz wezmę również swoje sztylety, które będą działały no tak jak wszystko i naginatę. Jestem przeciążona. Wiem, bo mam 1000 drewna w dupie. Wiadomo, że jestem przeciążona.
Włóż to drewno na miłość boską.
Właśnie idę je włożyć do stolarza. Ale to udowadnia mi tylko, że nie mam mojego wspaniałego bonusa do udźwigu.
No, nie masz, ponieważ...
Ponieważ niestety tylko lekka zbroja podstawowa ma bonus do udźwigu. Nie wiem, dlaczego to jest niesprawiedliwe.
Faza biegnie do pieca i jakaś japońska laska tu biegnie.
To ja.
Z dzidą.
To mnie widzisz właściwie.
No...
Tak.
Tak, faza jest przy piecu i ja, a ja jestem z dzidą, tylko jak rozumiem, walnąłeś w kamień.
Aha.
Aha, ale to ty się nie ruszasz dla nas. Czy teraz widzisz to, co się dzieje, ale kamień się rozpadł.
Ale kamień się rozpadł.
Dostajesz za obrażenia? O, ruszasz się, ruszyłeś się.
Znaczy, animacja tak, ale... O, teraz doleciały pakiety chyba.
Ruszyłeś się, lecisz do ty... O, kurka wodna. Dobra, nie, myślę, że dzisiaj sobie jednakowoż nie pogramy, a ja właśnie... A!
<laughs> Nie wiem, co się wydarzyło, ale mi się animacja znowu zacięła. No dobra, teraz skoczyłaś obok mnie.
Tak.
No i super. Faza też biegnie do mnie.
Mhm.
No i sobie biegacie wokół mnie. No i spoko.
Tak. Czyli twoja gra albo rozumie, co ty robisz, albo rozumie, co my robimy, nie oba naraz. Dobrze, czyli teraz gramy na serwerze, a nie przez Hamachi. Bardzo dobrze, ostatnio instalowałam Hamachi w cholerę, nie będę za nim tęsknić. Co ja mam z oczami? A, ja mam taki kolor po prostu. A znowu mi nos się rozpieprzył. Dobra. Wszystko gra.
Mam za mało cegieł.
O nie!
Oh no.
Muszę nakopać kamienia i nastawić jeszcze 3 cegły.
Boże, dlaczego mnie tak wozi? Odzwyczaiłam się od Conana. Długo nie graliśmy. O Boże, nie B, nie I, tylko tab. A! A!
Cześć.
Au!
Jezu, działa.
O, czyli wszystko działa, dlatego tak się...
Ja chodzę, jej!
A,
I skaczę, i wszystko działa.
latasz, gadasz, pełen serwis.
Tak jest.
O.
Dobra, słuchajcie, ja potrzebuję zapolować na paru łebków.
Dobrze, panowie, słuchajcie. Zanim zapolujemy na paru łebków. No więc tak, ty masz tę mapę, tak?
Tak, szukamy dziury.
Szukamy dziury w całym, więc studiując dogłębnie topografię, kierunek wiatru, trasy przelotu kaczki, krzyżówki, kurde, kurs dolara australijskiego, udało mi się ustalić, że miejsce, o które nam chodzi, to siedlisko śmierdzącego zła pod tytułem Shellback Hollow. Wcale nie zapytałam o to internetu, to pomówienia. Wiemy, gdzie mamy iść. Czy wszystko jest jasne?
Dobra.
Zacnie. To co robimy w pierwej zatem?
Czy macie jasność na tę okoliczność? Bardzo dobrze.
Możemy się tam wybrać.
Ale myślę, że najpierw możemy zapolować na ludzi, bo ty potrzebujesz coś do czegoś.
Tak, ja potrzebuję esencji. W związku z powyższym możemy pójść do sąsiadów i zapytać ich, czy mają jakąś esencję. Czyli tak, pójdziemy sobie na jakichś ludzi.
Wyjdziemy na ludzi.
Wyjdziemy na ludzi. Potem chcecie pójść do tego czarnoksiężnika.
No to generalnie tak, ale ja nie wiem, czy, bo tam są te kurde martwe żółwie.
To nie powinien być problem. Nie mogę na ciebie wleźć. Czemu?
No w zasadzie nie wiem dlaczego, jesteś moim mężem w końcu.
Właśnie, what the fuck.
<laughs>
To powinno być wykonalne. Nie chcę, nie chcę.
Nope.
Dobra, czy idziemy?
Idziemy.
Idziemy. Idźmy. Pójdźmy.
Bo jak widzicie, mnie już trochę nosi. O, widać, hieny nie są do końca zepsute.
O. O. O, dzień dobry.
A to bijcie się z tymi hienami, proszę. Ja się zasłaniam, jak widać. Nie bijcie mnie. Ja się boję. Oczy zasłaniaj, oczy.
Niech się nie zmarnują.
Skoro dzisiaj zacytowałam Mińska, to chronię się przed potencjalnym Bóg, który miałby mi się rzucić w oczy.
No, to już. Co cytowałaś?
Mińska.
Okej.
A, tu jest Japąk, ale Japąk nas zignorował zupełnie.
Ja jestem Japąk teraz.
Ale hiena już nie.
Dobra.
A nawet nie Japonk, tylko Japonka. Wiecie co, ja się chyba podleczę, bo tak zupełnie to kurwa. Bo tak zupełnie to zignorowałam. I mam <laughs> tylko jeden eliksir i jeden bandaż jeszcze.
Nie. Ja mam 10, także mogę się podzielić.
Zapomniałam, że coś takiego istnieje. Dobra. Bandaże.
Szanowni Państwo, czy zechcecie mnie poratować esencją? O, jakaś mocniejsza pani.
O, chciałam powiedzieć, że teraz zrobili coś innego, mianowicie, że jeżeli się ruszysz, jak się bandażujesz, możesz się ruszyć, nie jesteś przywiązany do animacji. Tylko że to przerywa leczenie oczywiście.
No tak.
Więc nie wiedząc o tym, zmarnowałam sobie dwa bandaże. Zaraz, ja sobie może zbiorę trochę trawki.
No. A, i czyli bandaż jest zużyty, a ty się nie leczysz.
A ty się leczysz tylko tyle, tylko do tego momentu, do którego się nie ruszysz.
Czaję. Mhm.
No bo było tak, że cię faktycznie blokowała ta animacja, a teraz tak nie ma.
Tak.
Co jest ciekawe. Muszę po prostu to pamiętać. Wolę jak tak jest, bo to ratuje dupę czasem. O, widzę, że poszliście rozmawiać, kurde, o swoich bóstwach.
Mhm.
Tak.
Dobra, to teraz, kurde.
To ja poproszę. Dzień dobry.
Bandaże. Niespiesznie. Stwórz dwa. <laughs> Kurde, zajebiście, mogę stworzyć dwa. Lepsze dwa niż zero. I... A, wiem, co miałam.
To...
A kurna.
O, fuck. Nie.
Ajajajajajaj.
Oj.
Zaraz przyjdę.
Jak to się skacze? Ale tam, kurde. A, ale tam, oj.
Spacją.
Znaczy nie, o, no zabili mnie.
Ale nie, jaki uskakujesz?
Tak, tak, tak.
Okej, nie umiem, oficjalnie umarłam, nie umiem się posługiwać kataną.
Spoko, ja też umarłem.
<laughs> Wszyscy żeśmy.
Wszyscy żeśmy chyba umarli. Radośnie.
Okej, cudownie.
Ja rozumiem, że ja jestem zupełnie niekompetentny, ale po was się spodziewałem czegoś lepszego.
Wioska miastem.
Teraz włączę sobie muzykę, bo mi smutno.
Ale przepraszam, że czego się spodziewałeś?
Dźwięk.
No w sumie nie wiem.
Głośność muzyki.
<laughs> Ja przepraszam cię bardzo, dostałem wczoraj, kurde, ja to tak śmiesznie nazywam, żółtym L4 na, kurde, ponad tydzień.
A co to jest żółte L4?
A potem dostałeś dzisiaj w papę.
Także wiesz.
<laughs>
Tak, dokładnie tak się wydarzyło. <laughs> Więc ja nie wiem, co ty chcesz od mojej kompetencji.
Kurde, nie, a, jak się wychodzi z naszego domu? Nie pamiętam w ogóle. Na balkon wyszłam, kurwa.
Też można. Możesz wyjść przez balkon.
A wyście już tam polecieli?
Ja poleciałem.
A i owszem.
O, w mordę. Biegnę sama i goła. Biorę sztylety i będę normalnie walczyła sztyletami jak normalny człowiek. Chciałam zaszpanować, kurczę. Katanę se zrobiłam. Kurwa mać.
Ojej, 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 ojej. Nie, kurwa. No, dobra.
Pająk za mną biegnie chyba.
<laughs> Dobrze, ja zginąłem po raz drugi, także jest zabawnie.
Już?
Ej, owszem. Zjedli mnie z tyłu.
Czy ktoś może ich zająć, jak ja będę zabierała swojego trupka?
Au, au, au.
Ojej.
A, to jest Maro.
Gdzie ja jestem? O Jesus, coś się wydarzyło.
To jest Maro.
Ja się zespałniłem, proszę was, za ścianą domu i spadłem i straciłem pół energii.
O kurwa.
Oj, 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 oj.
Co oni się tacy zajadli zrobili?
Run away!
<laughs> Lol.
Fuck you! Czy to ja?
Ja nie wiem, gdzie ty umarłaś, więc...
A! O Boże! Gdzie jest mój kapelutek? Zepsuli mi chuje? O!
Aj, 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 aj. Zostaw mnie, kobieto!
Nie sądziłam, że kiedykolwiek coś takiego od ciebie usłyszę, ale okej. No, grunt, że
Nie, ja muszę się podleczyć.
ja bohatersko uciekłam. Mam nadzieję, że tutaj żadne te hieny mnie zaraz nie zjedzą. O, to było... A nie, mój kapelutek po prostu się zdjął mi ze łba, nie wiem czemu.
O, tak, biją, biją. Biją i straszliwy Japonku. Teraz będziesz bił mnie, ale...
Japonku? Mówię, że teraz ja jestem Japonku.
Ojoj.
Nie wiem, co się dzieje.
Ojoj, oj. O!
No nie, no ile was, kurwa, no.
Tak! Bijcie go, bijcie, bijcie!
Kurde,
Pająku, trzymam za ciebie kciuki.
nie mogę tam iść i zobaczyć, co się dzieje. Kurde, gebelem, ponieważ jestem za słaba.
No kurwa, odczep się.
Dobra, chyba żeśmy ich wszystkich ten...
Wyłomotali?
No.
No to wiesz, ja zginęłam tylko raz, co mnie bardzo cieszy.
<laughs> Ja zginąłem 3 razy. Because why not?
Ale cały czas jestem niepocieszony faktem, że...
Dobra, to ja was zharwestuję, bo te zwłoki po prostu nie znikają.
Smacznego.
Dobra. <clears throat> Zgubiłem jedno ciało.
Ale swoje?
Nie, cudze.
<laughs> Włożyłeś się do tapczanu.
Najwyraźniej. Była taka ładna łuczniczka, którą zjadł pająk, którą chciałem zharwestować, ale...
O.
Nic z tego! Mogę się modlić do joga.
No.
<laughs>
Okej.
Nie.
Jeszcze mogę coś takiego.
<laughs>
Aha. Oj, aj, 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 aj.
I
<laughs>
coś takiego.
No, klęcz przede mną, klęcz przede mną, klękaj. Mam cię pasować na rycerza?
To ja sobie już pójdę. Dobra, czy mi się zrobiła już ambrozja?
Ambrożja. Sok z ambrożego.
Ambrozja, zrobiła mi się ambrozja. W związku z powyższym mogę nastawić craft. Większy ołtarz.
Kurde, drzewo mnie zatrzymało. Chyba wiem, o czym mówiłeś, Maro, kiedyś, parę odcinków temu.
O, tak, widzę.
Te pieprzone gałęzie.
Tak właśnie, tak, to jest zło.
Ej, to nie jest tak trudno, nie jest tak łatwo się uwolnić z tego drzewa, wiesz co?
Nope.
Owszem, masz rację. To drzewo musi zginąć. Niestety odrośnie, bo mamy bardzo małą ustawioną odległość.
Mhm.
Ja go tutaj postawiłam, sama z siebie go tutaj postawiłam.
Blokowania.
Tak, sama z siebie go tutaj postawiłam.
I dobra. <clears throat> Jakby co, jestem gotów na kolejną przygodę.
Wyprawę. Ja takoż.
O, potrzebuję robaczków, żeby zrobić garść tego, żeby zrobić eliksir wolności, który ja bym bardzo chciała wiedzieć, co on robi.
Czy on przypadkiem ci nie ten, jakoś staminy albo czegoś?
Teoretycznie powinien i szczerze powiedziawszy, to nawet ma sens. Potrzebujesz wytrzymałości, jak kurde się parasz rzeczami natury erotyczno tej.
Sprośnej?
Nie, chodzi mi od śmierci.
A, to się nazywa... Moment, jak to się nazywa? Patologia.
<laughs> Patologia <laughs> erotyczno-tonatycznej. To się nazywa patologia. Masz rację. Dobra. Naprawa przedmiotu zmniejszyła jego wytrzymałość? Przepraszam, co? To takie buty teraz? Czy... O kur... O. Naprawię też kitajski łuk. Tak, jak naprawiasz, a nie umiesz robić i używasz zestawu, to zmniejszasz wytrzymałość.
Mhm.
Czyli musisz umieć robić, żeby nie zmniejszać. Cudownie. Ale se wymyślili.
O, mam wężowe jaje.
O, masz. A, wężowe jajo. Słuchaj, słuchaj, słuchaj. Bo ja się ostatnio trochę do tego, doszkoliłam z tego. Wężowe jaje zostawiasz sobie w kieszeni albo gdzieś i ma się zepsuć i jak, znaczy jak ma się timer skończyć.
Mhm.
Jak się timer skończy, to będziesz miał małego, małego węża.
Mm.
W kieszeni.
Będziesz miał węża w kieszeni, tak. Dokładnie.
Dobra, jakby co, ja mogę iść.
Ja też.
Ja odłożę rzeczy.
Wyglądam ponuro, zgodnie z imieniem.
Dobra, to albo idziemy na czarnoksiężnika, albo na konia. Co wolicie?
Może kunia?
Na konia, żebyśmy...
No nie wiem, jak tak chcecie.
Może nam się uda trochę podlewelować po drodze, zabijając jakieś stworzenia.